Będzie gang Chargerów, możliwe, że jej kupią, nie? Gazu nic nie pali, to wącha gaz.
Nie pali, nie. Ciężej chodzi w ogóle, nie?
Ciężej?
O wiele, no.
Wiejski tuning to... Pan powiedział wiejski tuning? A coś jeszcze chcecie się przypierdolić? Siema wariaty, słuchajcie, nadszedł ten dzień, kiedy trzeba po prostu już sprzedać Chargera i nie ukrywam, że targają mną emocje, bo jeszcze nie zdążyłem się mocno nacieszyć tym autem. Nawet auta nie zdążyłem wystawić na sprzedaż, a już parę osób mi napisało wiadomości, że są zainteresowane. No i pierwszą osobą był który napisał do mnie na Instagramie i generalnie urzekł mnie tym, że mówił, że raz, że mu się Charger podoba, a dwa, mówi, że będzie się bardziej jarał, że to jest ode mnie auto. Tylko że nie ma kwoty, którą tam mówiłem, czyli 125 koła. Mówił, że ma 110 i może mi dać jeszcze jakieś fanty.
Dogadajmy się. Jako premia ten bezcenny argentyński kaktus.
Bo z racji tego, że był pierwszy i dwa, że jest widać moim zagorzałym fanem, no to się zgodziłem i właśnie do mnie przyjechał. Także mam drugą kamerę i pokażę wam cały proces sprzedaży tego samochodu, gdzie jako handlarz może dobrze się <laughs> nie czuję z tym. No zobaczymy, jak to pójdzie. Będę starał się troszeczkę bajerować, jak to wiecie. Dobra, idę po nich i generalnie są emocje, bo jest jedna rzecz w tym aucie. Od jakiegoś czasu zaczęło coś pukać. Sprawdziliśmy w Wojce całe zawieszenie. Według nas nic w zawieszeniu nie ma. Wziąłem przekładnię kierowniczą, wysłałem do firmy, która regenerowała, żeby sprawdzili. Sprawdzili, jest cała i wymieniłem te sprężyny niskie na wyższe, bo auto było trochę ciężkie do użytkowania, fajnie wyglądało. I myślałem, że po prostu sprężyna jest za niska i że amor przez to ma delikatny luz i tłucze. Wczoraj założyłem, wieczorem założyliśmy magiel, nowe sprężyny i nie było pukania. No i dzisiaj oczywiście jak pojechałem na myjnię, zaczęło pukać i muszę to też im powiedzieć. Także to też jest taka może niefajna sytuacja, którą się mocno stresuję. Jak coś, to wezmę na klatę, a kupujący no nie musi wziąć tego auta, ale na pewno o tym go poinformuję. Jest fałeczka. Siema.
Siemano.
Też fałeczka. To wjeżdżajcie, co od razu?
No jak? Dobra.
Będzie gang Chargerów, możliwe, że jej kupią, nie? Siema, Tasiem.
Siemano. Nikolas.
Siema, Tasiem.
Siema, Oskar.
Siema, Tasiem. Kto tutaj jest z tym?
No ja.
To ty. Siema, Tasiem. A co to w ogóle jest? 5.7?
6.4.
A, 6.4. To będzie można się zmierzyć na światłach. A który rok?
20.
Kupowałem go w Polsce 2 lata temu, tylko że w salonie, nie?
No ile siana dałeś?
No wtedy 230 tysięcy.
Ile wyszło? Ile?
230 tysięcy.
To bardzo dużo pieniędzy.
Ożeż ty w mordę.
Za 20 tysięcy przebiegu.
A teraz ile ma?
No teraz ma 89.
Tyle zrobiłeś kilometrów? Jak się w ogóle takim samochodem użytkuje? No bo zrobiłeś bardzo dużo nim kilometrów.
Niewygodnie, <laughs> ze względu na siedzenia.
Mi jest mega wygodny dla mnie.
A mi właśnie nie, wiesz co, krzyż mnie mega boli.
A.
Jeśli chodzi o spalanie, no to zrobiliśmy dzisiaj no 500 km, to 11, no niespełna 11 litrów, nie?
Chciałeś jechać ile na średnio, na godzinę? No to czyli podobnie pali jak 5.7, może kapkę więcej.
125 cały czas. To jest, no kapkę więcej będzie palił.
A masz gaz?
Nie.
No właśnie, to się szanuje, nie? Takich ludzi, nie? <laughs> Panie, jak tam się widzi to auto?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
No auto.
No auto. <laughs> Auto jak auto, ale ogólnie wygląda ładnie.
Teraz jak handlarze trzeba, wiesz, coś poznajdować.
Tak, no teraz wiesz, typowy handlarz będzie wjeżdżał i będę musiał, muszę coś znaleźć, nie?
Czyli ty będziesz jako ten skupujący przyjeżdża jako ten specjalista, tak?
Jako ten specjalista taki od...
Kopniesz koło, stwierdzisz, a nie, to jest do roboty.
Tak, wiesz co?
Zaraz czujniki lakieru. Ale generalnie mierzyłem go, chyba nie wiem, czy jest na filmie, on jest cały w oryginale, tylko ten był przygoda ta, co ja robiłem, nie? A reszta jest wszystko w oryginale, nie?
Mnie to najbardziej, wiesz, interesuje, jak chodzi silnik.
Jedna ważna rzecz, którą tu już mówiłem wcześniej do kamery, bo się trochę stresuję tym, że...
Właśnie tym?
Właśnie tym. Dobra, nie ma. Chodzi o to, że w tym aucie od jakiegoś czasu coś mi zaczęło pukać. Byłem pewny, że to jest przekładnia kierownicza, zresztą u Bojka też. Wczoraj, bo myśmy go wczoraj zużyli, nie było nic ok, dzisiaj jadę na myjnię i znowu puknie. I to nie zawsze puknie. To czasami puknie, czasami nie.
Ja wiem. Czasami nie.
Czasami 2 dni potrafi nie puknąć, a czasami potrafi pod rząd puknąć 5 razy, nie?
Ja wiem, o co ci chodzi, bo mam to samo u siebie.
I
Też mi tak puka, nie? Przeważnie przy wybiciach.
stary, nie wiem, co to jest. No bo ja nie chcę nic ukrywać.
No.
I mówię właśnie o tym pukaniu, że teraz możemy się przejechać, może go nie być, a pojedziecie i w Łodzi zacznie coś puknie.
A za chwilę będzie.
To co, zrobimy jazdę próbną i od razu pojedziemy na stację kontroli pojazdów, co? Tym samochodem, nie? Żeby sobie mógł sobie na szarpakach sprawdzić, od spodu jak auto wygląda i tak dalej.
Możemy, no.
Zresztą tutaj mamy specjalistę.
Oczywiście.
Ponad 60% z was nie subuje tego kanału. Także jak mówi Pedros, nie bądź chuj, obserwuj. No i dobra, jesteśmy w samochodzie. A jak handlarz powinien włączyć radio na maksa, żeby nie było <laughs> słychać.
Tak.
I co, mówisz, że się inaczej prowadzi niż twój? W sensie, że chodzi
Zupełnie inaczej, jakby ciężej chodzi w ogóle, nie?
ciężej?
O wiele, no.
Okej.
I gaz w ogóle inaczej chodzi, nie? U mnie to wystarczy, że go pykniesz i on jedzie. A tutaj muszę go tak trochę dołożyć, nie?
No bo tu masz różne ustawienia. Jak ustawisz na sport, to masz mega czuły go.
No to ja wiem, a powiedz mi, gdzie tu masz, bo tu masz inną wersję, w ogóle ja mam wyposażenie inne.
Ale musiałbym swoim sprawdzić, bo ja mam z kolei BMK piątkę, możemy zaraz do niej wsiąść, to u niej ciężej jeszcze chodzi kierownica niż tym.
Tutaj właśnie ja ci pokażę, u mnie to tak leciutko, że wiesz, idzie jednym palcem, tak zrobisz i ona sama idzie, nie?
No. No.
A tutaj muszę ją tak, kurwa, no.
Popchać, no.
Czyli chcesz się teraz do tego doczepić, czy mówisz, że jest inaczej?
Wiesz co, trochę doczepić, trochę nie. Jest inaczej, nie? Ogólnie jest inaczej.
Mhm, okej.
Ciężko mi powiedzieć, bo nie jechałem w starszym roczniku 5.7, możliwe, że to od rocznika też zależy, nie?
To jest jak handlarz. Panie, to gazu nic nie pali, to wącha gaz nie zużywa.
Nie, to nie pali, nie, tak.
A na stacji to nie trzeba się zatrzymać, tylko przejechać przez stację już zatankowane. Ale rozmawiam z osobą, która nie zagazowała, nie?
Tu.
Więc tak, tu w prawo. Więc wjeżdżasz na stację pełen dumny jak paw. Tankując 9,5.
Tak jest, tak jest.
O, może na tych dziurach pyknie. Weź wiedź w tą dziurę. Tutaj masz.
A, to jak pyknie, to pyknie. Ja wiem, że one mają przypadłość, bo u mnie jest to samo i mniej więcej będę wiedział,
O, tu masz dziurę też. No i nic.
o co chodzi.
A sam zainteresowany, jak mu się auto w ogóle widzi, takie pierwsze wrażenie?
Nie no, ogólnie jest spoko. Tylko właśnie te drobne rzeczy do poprawek, co wyszły, nie? W sensie, że te słupki, nie? Na zewnątrz, takie pierdoły. Trzeba będzie to sobie ogarnąć.
No, żeby była lala, tak?
No. No tak, ogólnie to spoko. To ważne, żeby tam silnikowo było ok, a reszta jest do ogarnięcia, nie?
No też tak zawsze ja uważam. A takie pierdółki, co ty mówisz, to jest po prostu kwestia czasu, żeby dać mu trochę tej miłości.
No.
<laughs> Chyba tego auta nawet nie zdążyłem wystawić na OLX-a, nie?
Słusznie.
Czemu?
Słusznie.
Czemu?
No po co?
No chyba za OLX, chyba tak nie handluję autami, chyba na OLX.
A tak to ci się trafi chuj wie kto, a tutaj jak wiesz, wystawisz na Instagramie, to nie jest chuj wie kto.
Czyli tak, że widzicie, nie mam, że mam jakąś opłaconą, nie? Stację, nie? Że... <laughs> Ale różnie bywa, stary, nie?
Kurwa.
Przecież w Polsce to można książki po tym pisać. Uwaga, może być teraz trzaśnięcie na takich... O, było.
A, ty, słyszałem, ty, czuję, pod nogą.
Tak, to jest to.
Dosłownie pod nogą.
To jest to. To jest było. Czyli idealnie wjeżdżamy i może akurat teraz będzie. A widzisz, wcześniej tego nie było. Dobry.
Dzień dobry.
Ja dzwoniłem właśnie do państwa, czy można Tak, to zawieszenie.
Zawieszenie, tak? Państwa monitoring na tym, na stacji kontroli pojazdów, a to są przyciemniane szyby.
Aha.
W razie kontroli leżą. Wiejski tuning to
Ożeż ty chuj.
Pan powiedział wiejski tuning?
jest zabronione, nie może pan przyciemniać.
A czemu pan powiedział wiejski tuning?
No bo taki jest, no. Co mam panu powiedzieć? To jest niezgodne z przepisami. Ma pan ograniczone.
Czyli to jest niezgodne z przepisami, a nie, że wiejski, prawda?
No jak pan uważa?
Telefon ci wypadł.
Dobra, to dziękuję.
No dobra, a jakbyśmy szyby w dół dali, żeby było otwarte, to wtedy z porządku nie widać szyb na kamerze też nie.
Wiejski tuning, kurde. Ale pocisnął mi, nie?
Ale o wydech kurwa się już nie przejebie, nie?
Tak.
Kurwa.
Wiejski tuning, no chłop, już myślałem, że się pożre z nim, nie?
No a jeździ dacią.
A jeździ dacią. O, sprawdzamy teraz amortyzatory.
80% lewa strona, prawa 50 parę. I to są nowe amorki z przodu, a z tyłu są używane po 60%. Także niesamowite, nie? Nowe amory, one mają 2000 przejechane kilometrów, nie?
Tutaj tuleja się wypięła drążka stabilizatora.
Oh no! No właśnie możliwe, że to jest stabilizator właśnie tak.
Tuleja. Także tutaj tuleja drążka stabilizatora, no i amortyzator ma bardzo słaby wynik.
Te 50 parę procent, tak?
Znaczy nie, to jest współczynnik, to nie jest test amortyzatorów, to nie istnieje nic takiego. To nie chodzi o wartość samą procentową, tylko różnicę. Ona wynosi 28%. Dopuszczalna jest tak do 25% według przepisów.
Dobra, szybki wywiad. Gościu w chuj pierdoli.
Mi się wydaje, że ta tuleja jak jest wywalona, to wiesz, ona nie trzyma też tego stabilizatora, on się przemieścił i on na dziurach, jak jedno koło ci się ujdzie w dół, drugie jest u góry, to on się stabilizator, to na stabilizator przechodzi siła, on się przegina i wtedy może być to takie dziwne uderzenie, o którym mówisz.
No i on się przemieścia w lewo, tak. To on się przegina.
I na każdych dziurach.
I tak słuchaj, może by tak nawet wypadało, bo to nawet jest pod nogą, nie? I tak wychodzi stabilizator.
No właśnie. No właśnie. Ale mnie wkurwił ten chłop.
Z miejsca był w ogóle kurwa niemiły.
Najeżony. Tu w prawo.
Najeżony był. Nie podobało mu się w ogóle.
Ten samochód w ogóle.
Ten samochód mu się w ogóle.
A najlepiej wie pan co, to bym zadzwonił na policję i bym wam skonfiskował ten samochód.
No i chuj, no i cześć.
Tak jest.
Tego typu człowiek. Twój też tak głośno chodzi?
Jeszcze głośniej chyba, tak mi się wydaje.
Jeszcze głośniej?
Głośniej. Głośniej.
Tak? O Boże! A jak w ogóle porównujesz, jest duża, bo to jest 100 koni między 6.4 a tym, jak teraz jechaliśmy.
Duża różnica.
Jest? Duża mówisz?
Niesamowicie duża. Przewiozę cię 6.4, to zobaczysz, że to jest w ogóle co innego.
No. Bo to jest potwierdzone 380 koni on ma, nie?
To jest zupełnie co innego. Skrzynia w ogóle inaczej działa. Od tego zacznijmy, nie?
A, mówili, że do niego można fajne programy do skrzyni wgrać.
Pokażę ci to.
I jak wgrasz, to mówili lepszą reakcję na gaz, lepszą reakcję na...
Pokażę ci to. Na wszystko, kurwa.
Bo on tak długo zmienia ten bieg.
Tak, tak, tak. A jak go zmienisz na łopatce, czy choćby nawet bez łopatki, to ma jedno jebnięcie w plecy.
No. A. To mi mówili, jak właśnie siedziałem później sobie na forach, to mi mówili, żebym sobie wgrał program, bo masz normalnie programy do tych 8 HP.
Tak jest, tak.
I to jest ta sama skrzynia chyba, co ty masz?
To jest ZF 8 HP.
Tak, tylko że ty masz inne oprogramowanie, wystarczy tu wgrać.
Tak. Tak jest.
Weź przypierdol, nie. Tylko że my w 5 osób jedziemy, nie?
Dobra, co my robimy? My idziemy się bawić, my idziemy teraz kupować, czy sprzedawać, czy wy chcecie, nie chcecie.
No chcieliście się tym skatpackiem jeszcze przejechać, tak?
Chcieliśmy zrobić, no wiesz, na wprost różnicę, pościgać się.
Możemy. Chyba że chcesz się najpierw przejechać tym, <clears throat> później staniemy na sam koniec we dwoje.
No, jedźcie sobie przejechać się skatpackiem.
Jak będziemy odjeżdżać.
Ja sobie zostanę, sobie maskę pootwieram, sobie pooglądam.
No, to macie klucz, jak chcesz.
A ten...
Jak...
Przyjedziecie, to będziemy dalej myśleć.
Chyba nie odjedziesz mi autem, więc...
Nie, no daj spokój. Chciałbyś mi bramę otworzyć.
To co tam naciśniesz? To sobie oglądaj, my jedziemy się przejechać 6.4.
Się przejechać.
Ale stary, powiem ci, że jak teraz chodzi ten silnik, to mi się nie podoba ten metaliczny dźwięk. Że mój ten silnik lepiej brzmi niż ten.
Jest cichu. To są właśnie te zawory. I one są właśnie u mnie do wymiany już.
No właśnie i teraz widzisz, coś się znam na tej mechanice, nie?
Masz te sprężynki? Tak, no bo
I'm a mechanic.
Nawet, że się nie znam na tych silnikach, to mi się ten dźwięk nie podoba, nie?
sprężynki, ale to słychać. To słychać wszystko. No i weź sobie na przykład ręką, samą ręką, dam ci się przejechać, sam zobaczysz.
Nie, no czuję, że jest lżej.
W ogóle jest inaczej, nie?
Ale szczerze, nie to, że wiesz, swojego bronię, wolę taki bardziej toporny.
Wiem, o co się chodzi.
Bo ja tak wtedy lepiej czuję auto, czuję jakbym w sportowym samochodzie jechał, wiesz, takim gokardem.
No.
No jest, czuć różnicę. Tylko że teraz nie mamy jeszcze trzech osób z tyłu, nie?
Tak.
Ale różnicę czuć, ale to nie jest coś, wiesz, przepaść.
To nie jest przepaść.
To nie jest przepaść, ale czuć różnicę.
To nie jest przepaść. Jest różnica, w skrzyni na pewno jest duża różnica.
Bo on ci tak szybciej zmieni ten bieg i masz takiego jak u mnie łagodnego przejścia, tylko zmiana i jeb.
Tak. Tylko jest zmiana, tak.
To jest fajne. To ja bym też u siebie zrobił.
To mi się to właśnie jebnięcie podoba, bo no jest jebnięcie, czujesz tą wtedy moc, nie?
Mhm.
I zobacz, tu inaczej skrzynia działa. Przebije ci i patrz, co się dzieje.
Ano.
Od razu jest.
To jest ten program skrzyni.
Tak.
O, no to jest fajne. To słuchajcie, jakbym miał u siebie dalej Chargera, to od razu bym robił program skrzyni. No ale co, ten mój to chyba nie jest żaden trup ani nic takiego, co nie?
Nie, no słuchaj, no tak jak ci powiedziałem, masz tam detale typu, nie wiem, klocki, nie? Ale to o takie rzeczy się nie będziemy czepiać.
Znaczy się klocki mogą być hamulce, bo myśmy je przegrzali z Kicksterem.
Czuć! <laughs>
Myśmy je przegrzali na tym torze. O!
Uwaga!
Jest! Trochę hamulce biją.
Toż no.
Tam z hamulcami mogą być niedługo, można już, mimo że jest dużo, to albo dać do przetoczenia tarczy czy coś, albo nowe po prostu
Albo nowe założyć. Ja to w ogóle jestem za tym, żeby włożyć tak jak ja mam tutaj w Scatpacku sześciotłoka.
A, Brembo te.
Brembo.
No, one są zajebiste. No i słuchajcie.
Jest w ogóle inne.
Ej, ale tak samo mordę drze. Znaczy się te przebicia biegów są o wiele lepsze z racji programu skrzyni, ale pod obciążeniem dźwięk, hałas bardzo zbliżony.
No! Dlatego też
Ile twój mniej więcej siana tak teraz kosztuje? Porównując go do mojego.
aktualnie za tego bym wziął 170.
No. 170 koła.
Tak.
I to mamy 86 tysięcy przebiegu, 6.4 i
20.
2020, 2 lata młodszy. No, także porównując, słuchajcie, 6.4 do 5.7 jest różnica czuć, ale moim zdaniem więcej robi skrzynia, program w skrzyni niż sama różnica mocy tego motoru. Może zaraz staniemy gdzieś na prostej i pojedziemy, tylko że ty nawet na samej zmianie biegów będziesz nadrabiał, a na wproście.
Tak. Tak, bo to już nawet pół sekundy, a pół sekundy to już jest w chuj.
To już jest różnica. Zobaczcie, jakie handlarze tutaj już się czepiają, że scholek się nie otwiera do końca. Dobra, coś jeszcze chcecie się przypierdolić?
Weno się przypierdol.
<laughs> Coś jeszcze?
Jest do wymiany.
Tak, zobaczcie to. Jest do wymiany.
Aha, jeszcze ten, jeszcze wycieraczki do wymiany.
Pod szybie. Wycieraczki do wymiany. Ja jestem zadowolony, bo moje autko jest naprawdę spoko stanie. No wiadomo, są jakieś mankamenty. No ale zobaczymy, czy będą się targować, czy też nie. Jestem ciekawy, nie? Pewnie będą, ale ja nie chcę ani złotówki zejść, bo zresztą tak gadaliśmy.
Te lampy sobie chcesz zobaczyć?
A właśnie, bo to lampy, kurde. One są nowe, nie zakładane, tak? Ale ja zaraz coś też znajdę w nich.
PPF-ka jest założona.
Aha.
No i tyły. Nóżki, nie?
I tyły nówki. No dobra. No już porysowane.
Nie jest porysowany, tylko PPF-ka jest założona.
<laughs> No to co, idziemy na chaty.
No to idzie.
No chodź tu, Madzia, bo to tak się widzę, że czają się na mnie.
I jak?
Nie no, ogólnie wydaje się być spoko.
Tak.
Tylko te no, tarcze, ten stabilizator, nie? To powychodziło teraz.
No jakieś takie piardy, nie?
A co się stało?
No, że jak szybciej jedziesz i zahamujesz, to tarcze biją, bo na torze je trochę przygrzaliśmy z Kicksterem.
Trąb?
I teraz tak, to auto mówiłem, że bym je wystawił i że ono jest wywoławcze 125 koła.
No, no.
Chciałem tą piątkę dać na jakieś takie piardy, jak ktoś przyjedzie. To jestem taki, że jak ktoś mi pisze, że mnie ogląda i że głównie największą ma zajawkę, że ode mnie kupi auto, to to doceniam.
No, no.
Też się zgodziłem na tą cenę, plus te lampy za 5 koła wartość, czyli to jest 115 koła.
No.
I ja powiedziałem, że mogę na klatę wziąć i za tą tuleję, i za to, co wyjdzie gdzieś u mechanika, no to ja to pokryję tam, nie wiem, do 500 zł, coś takiego, bo to taka tuleja ile może kosztować?
Okej.
Grosze.
Że inaczej, te 5 pak mogę ci po prostu teraz spuścić na to, a na hamulce to niech cię kolega namówi od razu na konwersję sześciotłoczkowych Brembo.
Mhm, dobra. Dobra.
Jak powiedziałem.
Kolega niech zapłaci, a nie.
Bo temu autu jedynie co brakuje, no to dobrych hamulców. Dyfer już ma i tak jak jeździliśmy na tym torze, to one się szybko gotują w ogóle.
Mhm.
I one słabo hamują, a jak ty zahamowałeś, no to jest stary żyleta od razu jest, nie?
Żyleta.
Tak jak gadaliśmy, że ty nie będziesz marudził ani nic, bo tam są jakieś pierdoły.
No, no.
A za 4,5 chyba sprzedam spokojnie te lampy, nie?
No myślę, że tak.
Bo one po szóstkę, koło szóstki chodzą, nie?
Chyba 5 500, 5 400, no nie, nie, no coś takiego, no.
800. 5 400, czyli 1000 taniej, żeby to sprzedać. Czyli 500 zł ci oddaję, czyli oficjalnie za 114 koła idzie ten samochód. Za 114 Madzia koła. Czyli szóstkę dopłacamy. <laughs> Także co, deal?
Ty.
Trzeci kur zapiał. Możesz iść, jak ci się śpieszy.
Mam nadzieję, że będzie ci się podobał i mam nadzieję, że jak ty będziesz miał czas, a kiedyś będę w Łodzi, czy będzie okazja, to bym się z chęcią jeszcze nim przejechał, bo no nie zdążyłem się nim jeszcze nacieszyć.
Pewnie, no.
Bo Madzia, ile my czasu nim jeździmy? Z 2 miesiące?
Nie wiem, ja nim nie jeździłam, bo było obniżone zawieszenie i powiedziałam, że nie chcę.
Za nisko. A teraz też dobrze stoi, bo dobrze.
Nie, teraz jest okej, no.
Teraz jest okej, nie?
No chyba mógłby być za niski na tamtym.
W końcu wczoraj wymienił, mówię, o, zacznę jeździć. <laughs>
A ja mówię, nie Madzia, jest klient, nie? Że ten, taki konkretny. My teraz przechodzimy do liczenia siana, a jest tego sporo. I zaraz do Was wrócimy z pojedynkiem 6.4 kontra 5.7. Dobra, to jak robimy? To ja pojadę twoim, a ty pojedziesz już nie moim, a kolegi, tak?
Tak.
I zaraz robimy start na ćwiarę. Au! No i moi drodzy, słuchajcie, powiem wam szczerze, no jest różnica, ale wiecie, moim zdaniem skrzynia robi mega robotę, stary, ja tylko fik naciskam i ta zmiana biegów, no to jest mega fajna, taka płynna, jest takie czuć klik, a tutaj to jest takie jakbyś, kurde, na takim spalonym sprzęgle zmieniał.
Jakbyś pół sprzęgło wrzucił.
Tak, pół sprzęgło. Mniej więcej wiemy, jaka jest różnica między 6.4 i 5.7. Teraz idziemy jeszcze na miejscówkę ograć te dwa auta, delikatnie spalić laczka, a ja z tego miejsca życzę wam szerokiej drogi. Dzięki, że wpadliście. A tobie, stary, przyjemności z użytkowania zajebistego samochodu.
Dzięki.
No i namówiłem właściciela, żeby zjarał pierwszego laczka. Dawaj, dawaj, dawaj. I idzie. Widzę, że chyba chcą na oponkach wrócić do domu.
No żebyś wiedział.
Słuchajcie, jest taki mały update. Po tygodniu dzwonił do mnie ziomek, który kupił to auto. Wymienił tą tuleję w stabilizatorze i dalej puka. Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie, co to może być, a jak on rozwiąże tą zagadkę, to na pewno też was poinformuję.